Witam wszystkich i dzisiaj zajmiemy się tematem, dlaczego nie warto interesować się mangą. Po pierwsze, onomatopeje, żartowałem. Błędy w tłumaczeniach zdarzają się nawet na okładkach. Jak mają cię przyjąć do korpo, skoro nie będziesz znał ortografii? Wygłupisz się już przy wypełnianiu podania o pracę. Tekst w zagięciach. Spróbuj to przeczytać bez łamania grzbietu. Tam może być coś ważnego. Korpo zauważył, że zamiast skupiać się na pracy, skupiasz się na tym, że coś cię ominęło. Po co zgłębiać inne kultury? Bez znajomości kontekstu nic nie zrozumiesz. Poszukiwanie odpowiedzi odciągnie cię od poszerzania wiedzy we właściwym kierunku. Możesz się czegoś dowiedzieć, co zmieni twoje nastawienie i nie będziesz się starał odnieść sukcesu w korporacji. Japończycy nie wiedzą, co rysują. Sami słabo znają inne kultury i historie. Jeśli będziesz się tym kierował, wygłupisz się przed szefem w korporacji. Otaku, czy to wygląda poważnie? Szef korporacji może się z tobą nie zgodzić. Zobaczą w tobie szatana. Ilu jest dziennikarzy, rodziców, księży, egzorcystów, pseudoopiekunek z telewizji na 3 litery, które doszukiwało się najgorszego i nigdy nie starało się jej zrozumieć. Tak, dużo. Jak ma to zrozumieć szef korporacji? Wiecie, ile trwają takie serie? Są takie, co mają 100 tomów, a są takie, co mają ich 200. Gdzie to trzymać? Przecież to zajmuje miejsce na podręczniki, na przykład jak awansować w korporacji. Manga nie tylko ma wiele tomów, ale też potrafi bez sensu się dłużyć bez wyraźnego powodu. Przecież to zabiera ci czas, który musisz poświęcić na rozwój w korporacji. Manga i anime przecież się od siebie różnią. Często anime dogania mangę i twórcy sami tworzą fabułę. Korpo myślą, że masz schizofrenię. Jest czarno-biała, gdzie tu są kolory? Szata graficzna jest uboga, jest tylko czerń i biel. Co jeśli będziesz widział świat w kategoriach czerni i bieli, bez odcieni szarości? Jak awansować, gdy nie widzisz całości sytuacji? Jak awansować w korporacji z tak wąskim spojrzeniem na rzeczywistość? Toksyczny fandom. No jak to możliwe, że nie lubisz tej mangi, skoro ja ją lubię? Takim podejściem nigdy nie dojdziesz do porozumienia ze współpracownikami z korporacji. Amerykanie. Amerykańskie spojrzenie zawsze było od czapy. Fuji to nie jest japoński Olimp. Yin i Yang to nie jest dobro i zło. Jak im to powiesz, to nie awansujesz w korporacji.
Popularność mangi rośnie, więc zawsze znajdzie się ktoś, kto zna mangę i ma inne zdanie niż ty. Nie będzie twoim kolegą w korporacji. Manga pochłania pieniądze. Ile przecież mógłbyś zainwestować w samorozwój albo kupować produkty własnej korporacji? Zawsze to bliżej premii. Ile czasu pochłania manga, który przecież można zainwestować w kursy i podnoszenie kwalifikacji, aby szybciej awansować w korporacji? Wiele serii jest schematycznych, a fabuła służy jedynie do podnoszenia siły protagonisty. Utożsamiając się z nim, nigdy nie zrobisz kariery w korporacji. Większość czytających to kobiety. Prawdziwe piekło mizogina. Będziesz musiał nauczyć się z tym żyć. Inaczej nie zrobisz kariery w korporacji. Manga jest tańsza od komiksów. Jak szpanować tym, że cię stać, skoro pojedyncze tomy mangi są o połowę tańsze od komiksów? Aby to ukryć przed kolegami z korporacji, będziesz musiał kupować drogie zegarki. Dlatego, będąc fanem mangi, nie zrobisz kariery w korporacji. Dziękuję za uwagę.